Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski T V. Dzisiaj będę mówił, będę sygnalizował to wszystko, co jest związane no, z, z całkowitym brakiem funkcjonowania państwa polskiego w podstawach. Prawda? Znaczy, państwo polskie tak jakby się rozsypywało, czy było jakieś, no nie wiem, sparaliżowane. Zapraszam do subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, zapraszam do zadawania pytań. Te pytania uznaję za, za bardzo cenne.
Dlaczego czołowy mason Jan Józef Lipski był autorytetem dla Adama Michnika i Jarosława Kaczyńskiego? Czym jest kabała i kim byli różokrzyżowcy? W szponach Lucyfera, masoneria i inni pomocnicy szatana. Najnowsza książka Stanisława Krajskiego. Poznaj plany masonerii wobec Polski.
Pierwsza kwestia, która tutaj się nasuwa, to jest kwestia węgla. Prawda? Był jeszcze niedawno taki czas, że tego węgla mieliśmy potąd, prawda? Było masę kopalni otwartych, które wydobywały węgiel. Nie wiadomo za bardzo, co z tym węglem wtedy było zrobić, bo ten węgiel był tani i, yy, no i mówiło się, że jak się go sprzeda, to, to i tak nie pokryje kosztów jego wydobycia. Yy, świat cały ma pełno węgla. Yy, kiedyś tam w przyszłości będziemy odchodzić od węgla, więc trzeba te kopalnie yy, zamknąć. I teraz zauważmy, że wtedy padały głosy, to był przełom dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku, wtedy padały głosy, no, że może lepiej wesprzeć te kopalnie jednak finansowo, na co przedstawiciele państwa odpowiadali, że nie można, bo Unia Europejska nie pozwala. Natomiast oczywiście można było wtedy wpaść na taki pomysł, że jednak ten węgiel wydobywać i, znaczy można było to obejść, prawda, to na różne sposoby, byle utrzymać kopalnię w ruchu. Można było wtedy kupować ten węgiel, państwo mogło kupować na zasadzie kupowania na zapas. I myślę, że Unia Europejska by się temu nie, sprzeciw- nie mogła sprzeciwić, bo wszystkie państwa na świecie mają taką zasadę, że robią zapasy. Amerykanie jak otwierają jakieś złoże ropy naftowej, to wydobywają tą ropę do jakiegoś poziomu i później zamykają to złoże i to jest ich zapas. Wszyscy, przynajmniej teoretycznie, znaczy wszyscy powinni robić zapasy gazu i przynajmniej teoretycznie wszyscy to robią, jak się okazało, no nie do końca, prawda? Ale Normalne jest dla każdego państwa, że powinno mieć zapasy na czarną godzinę, tak jak to jest normalne dla każdego zdrowo myślącego człowieka. Takich zapasów węgla nie robiono, zamknięto te kopalnie i to można było je zamknąć i utrzymywać w stanie gotowości. Jak to możliwe, że kiedyś, te kilkanaście lat temu i nawet kilka lat temu zakładano, że nigdy, takie, tak jakby zakładano, że nigdy cena węgla nie wzrośnie. Gdyby dzisiaj kopalnie działały, to byśmy robili wielkie interesy na węglu. Prawda? A no nie robimy, bo tych kopalni nie utrzymano w stanie gotowości, to, to, bo stwierdzono, że to kosztuje i po prostu zrobiono z nimi coś, nie znam się na tym co, nieważne co, zrobiono coś, co spowodowało, że y, tego się już nie da uratować, że te, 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 tego węgla nie można w tych kopalniach już wydobywać. I teraz y, ten problem, tego typu problem pojawiał się we wszystkich możliwych dziedzinach, na przykład w, w dziedzinie leków, gdzie doprowadzono do tego, że jeżeli lek nie pochodzi z zagranicy, to można go wyprodukować na bazie materiałów, surowców, które muszą być sprowadzone z zagranicy, z reguły z Chin. No i, i w każdej chwili może nam zabraknąć leków i może nam zabraknąć i, i wciąż pojawiają się sytuacje, że jakiegoś leku brakuje. I może wystąpić taka sytuacja, że pewnych leków nie będzie. A chodzi tu przede wszystkim o te leki, które ludzie, setki tysięcy, miliony ludzi musi brać codziennie, prawda? Jak nie będą brali, to, to długo nie pożyją no, albo będą ciężko chorzy. W pewnym momencie się okazało, że nie mamy w ogóle schronów przeciwlotniczych. Tutaj prezydent Warszawy, tutaj to znaczy w Warszawie, prezydent Warszawy mówił, że mamy, tylko okazało się, że nie ma żadnej prawnej charakterystyki schronu lotniczego i prezydent Warszawy uznał, że każda stacja metra w Warszawie może być schronem przeciwlotniczym, a niektóre stacje są pod poziomem ziemi czterdzieści centymetrów, prawda? Więc co to, może przesadziłem, może metr. Więc powiedzmy na Ursynowie, to, to, to nie może być schron przeciwlotniczy. Nie mówiąc o tym, że no w innych państwach Na samej Ukrainie buduje się strony przeciwatomowe, czy, czy przygotowuje może lepiej się schrony przeciwatomowe. Znowu u nas czegoś takiego w zasadzie w ogóle nie ma. To można policzyć na palcach jednej ręki, bo po prostu to są pozostałości po władzach komunistycznych, które dla siebie te schrony przygotowywały. I wyobraźmy sobie sytuację, że jest jakiś nalot na Warszawę, Lublin, Poznań, Wrocław czy jakiekolwiek inne miasto. No i y, ludzie mają udać się do schronu i y, jeżeli jest jakiś schron w tym mieście, to w takiej odległości, że i tak y, nie zdążą. No i teraz ostatni wypadek, y, ten pocisk, prawda? Pocisk, y, który przyleciał spoza granicy Polski, uderzył na terenie Polski, zabił dwie osoby, no i przez... I, i, i co się dzieje? Mamy, co się dzieje w sferze informacyjnej, bo co się działo poza sferą informacyjną, to powoli się dowiadujemy i okazuje się, że tutaj robiono nam jakieś przedstawienie, że prezentowano jakieś kłamstwa, ale w każdym razie oficjalnie, oprzyjmy się tutaj na oficjalnych informacjach, prawda? Uderza pocisk, znaczy wcześniej jest mowa o elektrowniach jądrowych i przedstawiciel rządu wysokiej rangi na pytanie dziennikarza, czy elektrownia jądrowa będzie bezpieczna, bo e, czy nie może w nią uderzyć jakaś rakieta, odpowiada, że absolutnie nie, bo my jesteśmy przygotowani na odparcie wszelkiego ataku ra- rakietowego. Znaczy, ta wypowiedź jest w ogóle jakaś taka kabaretowa, bo dotyczy sytuacji w, w latach trzydziestych dwudziestego pierwszego wieku, no bo elektrownia jądrowa to, to nie wiadomo kiedy będzie, prawda? Najwcześniej w tych, w tych latach trzydziestych. No i teraz y, następuje to wydarzenie. Y, Pocisk przylatujący z zagranicy uderza y, na terytorium Polski i przez, znaczy uderza piętnasta czterdzieści pięć. Pierwsza informacja, jaka dochodzi do społeczeństwa, to o ile dobrze wiem, to jest chyba pierwszy Polsat udzielił tej informacji pod koniec swoich wiadomości, czyli tak, tak mi mówili widzowie, bo ja Polsatu w tym dniu dziennika Polsatu nie, nie oglądałem, no to to było przed dziewiętnastą trzydzieści. Później pojawiają się informacje, no, że nastąpił wybuch I istnieje podejrzenie, że ten wybuch był związany z uderzeniem pocisku, ale nie ma pewności. No zresztą na marginesie pojawia się coś w internecie, w mediach internetowych pojawia się coś, co może wzbudzić podejrzenie, prawda, bo pojawiają się zdjęcia fragmentu pocisku. W tym samym czasie przedstawiciele rządu mówią, że no jeszcze nie wiedzą, że to trzeba zbadać, bo może to jest co innego. Nie pocisk, nie rakieta, tylko coś innego. No później gdzieś w godzinach wieczornych prezydent używa, występuje ze specjalnym orędziem i na początku tego orędzia używa sformułowania prawdopodobnie rakieta. I na koniec, znaczy przy pytaniu dziennikarzy pomija słowo prawdopodobnie, bo tam dziennikarze go o różne rzeczy pytają. No i teraz co wynika z tej sytuacji? Znaczy wynika, jakby państwo polskie w ogóle <laughs> nie funkcjonowało, jakby wojsko polskie w ogóle nie funkcjonowało z tej informacji medialnej, prawda? Bo yy, normalnie powinno być tak, że no wszędzie są radary, prawda? Nadlatuje pocisk, to w zasadzie prezydent już jest poinformowany yy, parę minut przynajmniej przed yy, uderzeniem tego pocisku, tej, tej rakiety, że on leci. Prawda? No bo radary go wykrywają, czyli już wie, wie skąd wyleciał, z której strony przynajmniej wyleciał i że uderzył w terytorium Polski, a nie wiele godzin mija, a on dalej nie wie. No i, no i, i kolejna rzecz, że no jak jesteśmy tak super chronieni, no to jak to wcześniej mówili, no to powinien być zestrzelony, bo jest problem, prawda? Ukraińcy mają problem, Rosjanie wysłali sto rakiet, Ukraińcy zestrzelili dziewięćdziesiąt rakiet. Ale tutaj leciała jedna rakieta, więc takiego problemu wielkiego czy żadnego z tym nie było. No i później powoli, powoli po tym wydarzeniu zaczynają się pojawiać różne e, informacje, prawda? I e, między innymi pojawia się taka informacja, że nie byliśmy w stanie e, zestrzelić tej rakiety, i druga informacja, że może w dwa tysiące dwudziestym siódmym będziemy w stanie. No i co to pokazuje? Że cały czas się mówi, kupuje się broń, mówi się o przygotowaniu do wojny, a nie ma żadnych zapasów, niczego. Gazu podobno są zapasy, ale Nie ma mowy o lekarstwach, o węglu, o y, choćby żywności, y, zapasach żywności. Nie tym, że na bieżąco my sobie damy radę, bo to nigdy nic nie wiadomo. I yy, nie ma przygotowania do faktycznej obrony. Znaczy jakiś przedstawiciel rządu powiedział, że jesteśmy chronieni, tylko chroniona jest infrastruktura krytyczna. Czyli co? Elektrownie, elektrociepłownie, budynki rządowe, wodociągi, wszystko, co jest związane z gazem, to znaczy to jest chronione, a my nie jesteśmy chronieni, prawda? Bo zauważmy, że jeżeli dzisiaj się twierdzi z absolutną pewnością, że rakieta była, no bo do końca nie wiadomo, czyja to była rakieta, nie wiadomo, czy się to da na sto procent udowodnić, no są różne przesłanki, ale yy, no wiadomo, yy, że leciała, prawda? To, to jedno, jedno wiadomo. I, yy, no i teraz okazuje się, że no, gdyby na przykład poleciała trochę w prawo, to by uderzyła w duże miasto liczące kilkanaście tysięcy, polskie miasto liczące kilkanaście tysięcy. Gdyby poleciała trzysta metrów dalej i poleciała pół godziny wcześniej, to by uderzyła w szkołę podstawową yy, pełną dzieci. Mówi się, jak to wszystko jest wspaniale, a wygląda na to, że nic nie jest wspaniale, że nic nie funkcjonuje. I tutaj na koniec jedna ciekawostka, że znaczy od lat różni ludzie mi powtarzają, że w Polsce tak naprawdę to nie ma żadnej opozycji, bo są dwie oligarchie, które jedna udaje partię rządzącą, druga udaje opozycję, ale krzywdy sobie nie robią i ściśle współpracują. I tutaj y, mieliśmy dobry przykład, bo y, o ile co chwila, o byle co opozycja krzyczy, że PiS czegoś nie dopilnował, to tutaj y, czegoś takiego w ogóle nie było. Tam, gdzie są naprawdę ważne rzeczy, opozycja milczy. I zresztą podobnie było, kiedy rządziło P O, a PiS było opozycją. Dziękuję bardzo.
Najnowsza książka Stanisława Krajskiego, Masoneria Polska dwa tysiące dwadzieścia dwa. Polska w kleszczach masonerii, dostępna na capitalbook kropka p l.